Siemano, siemano, dzisiaj wyniki konkursu. Tak jak mówiłem, dwudziestego czwartego grudnia wlatuje e, po prostu wyniki. Dziś to film dodawany był dwudziestego grudnia, sto dwadzieścia sześć wyświetleń, e, osób udział wzięło trzydzieści trzy, także fajna ilość osób na osiemset fałdolcy. E, łapkę trzeba było mieć. Bierzemy sobie link. Ja już sobie tutaj stronę mam. Tutaj wklejamy linka. OK. E, get YouTube. A, tu trzeba napisać, ile mamy ten, dobra. Ok, ok. I to się tutaj duplikujących k- sobie wyrzucimy, żeby nie było duplikujących komentarzy. I no i w sumie to chyba tyle. Tak mi się wydaje, że to będzie tyle. Także losujemy, zobaczymy, kto wygra. I uwaga, wygrywa osoba o niku Rawbut. Także Rawbut wygrywa ode mnie osiemset fałdolcy. Dobra, jak widzicie, jestem w grze, wyślę sobie Rawbutowi może tą komandą gwiazdkę. No świąteczny skin, niestety Rawbut mi nie odpisuje na Discordzie, bo by był szybki z nim kontakt, no ale niestety nie ma wyboru skina. Z tego co wiem, to to jest Rawbut, bo jak gra z nami na streamach, to ma taki nick, także te A W zapomniał chyba dodać i tą minkę. No ale w każdym razie Rawbut siedemdziesiąt osiem się zgadza, mam nadzieję, że to jego konto. Jeśli no, to mamy trochę przypał, no ale e, wiecie, rozdaję, rozdaję. Prezent został wysłany, także ja dziękuję za film. Niedługo będzie może jakiś kolejny konkurs, z takiego po prostu na Sylwestra. Dlaczego by nie? Mamy trzysta sześćdziesiąt fałdolcy teraz. E, no i co? Ja dziękuję wam za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!